Dzień dobry, dzień trzeci na Borneo. Dzisiaj jedziemy popływać sobie po rzece. No i oczywiście nasz kierowca w turbo samochodzie. Ogólnie, żeby dojechać na to miejsce, to trzeba jechać dwie i pół godziny. Także ja z sobą zabrałem komputer, zobaczymy, czy coś tutaj popracuję. Ale drogi w Malezji są spoko, aczkolwiek trochę dziurawe, a bardziej takie pofałdowane, jak nie wiem, czy jechaliście kiedyś odcinkiem z Katowic do Krakowa, czy nawet powiedzmy z Rybnika do Katowic i potem do Krakowa, tam też są takie fałdy, szkody górnicze. Oni też chyba tu mają szkody górnicze po prostu. Dojechaliśmy do takiej miejscówki. Widać, że tutaj w sumie można biwak zrobić, ale ci ludzie tutaj tak żyją cały rok. Tutaj jest ta restauracja. No a z tej strony takie domki. Taka mała Kambodża tutaj, bo w sumie ta sama zasada budowania domów na tych nogach, wszystko z drewna. A dodatkowo słońce tak grzeje, że dzisiaj chyba czterdzieści pięć stopni odczuwalna temperatura. Jak tak stoję w słońcu, zobaczcie, jak tam lampy, nie wiem, o, coś, coś widać? Nie widzę. Ale tak grzeje, że jest normalnie jak w piekarniku. Tutaj sobie pojedziemy taką łódką. W ogóle zobaczcie, jaka ta rzeka zanieczyszczona, ale to tak po prostu tutaj jest.
Tutaj mają taką toaletę na wiosce, czyli popularny wychodek, ale ten jest zrobiony ładnie. Mają kibel, spłuczkę, wszystko jest. No a tutaj wygląda na to, że to jest stelaż pod tą chatę, bo tam jest już wybudowane, a tutaj tak jakby było wybudowane, albo dopiero będą coś robić. No to jest stare, także chyba to zdemontowali po prostu. No to czeka nas taka wycieczka. Oczywiście Liza mega zadowolona. Zobaczcie, jak ona mknie przez te schody i podesty pływające. No zobaczymy. Siedzimy już w łódce. Liza zadowolona. Wymieniliśmy się. Mam tutaj znajomego, a Liza wolała iść do tyłu. <laughs>
Uh, first of all, welcome to Kinabatangan River, second longest river in wild and mountains. By the way, I am okay. Let's go.
Ogólnie to byliśmy właśnie tutaj w tym miejscu, gdzie właśnie są te palmy olejowe. Tych lasów, jak widać, troszkę tutaj jest, ale no zostało dość sporo wykarczowane właśnie po to, by hodować tutaj właśnie te palmy olejowe.
Tutaj na drzewie siedzą nosacze, także tak wygląda naturalne ich środowisko. Tylko ich tu nie widać. Uciekły sobie gdzieś głębiej w las. Tu są nosacze, widać go tam jak idzie, zobaczcie. O. Tam mamy orangutana i drugą małpę.
Przyjechaliśmy już. Ogólnie jest problem z wychodzeniem z łódki. Już, tu, tu, już tutaj ktoś wyrżnął orła, bo jest po prostu ślisko. Ale to nie była Liza na szczęście.
Ogólnie ta okolica w Sandakan to taka średnia. My tu byliśmy tylko w sumie na trzy dni, żeby właśnie pozwiedzać te okoliczne miejsca, zobaczyć nosacze i inne tutaj rezerwaty i to wszystko. Ale wybraliśmy się też tutaj wieczorem na spacer właśnie do Sandakan, zobaczyć, co tu jest. No i w sumie nic takiego rewelacyjnego tutaj nie było.
Postanowiliśmy przejść dzisiaj sobie wieczorem tutaj, tutaj po tym Sandakanie. No i zobaczymy, jak to wygląda, bo jeszcze nie mieliśmy czasu. Trzy dni wycieczek, dzisiaj wolny wieczór. No a jutro mamy cały dzień wolny, a wieczorem wracamy z powrotem do Kuala Lumpur. No i tutaj taka miejscówka przy wodzie. Oczywiście deszcz zaczął padać, także jeszcze trochę zmokniemy, ale to jest mrzawka przynajmniej, a nie tak jak ostatnio byliśmy w tym Rainforest i tam też była mrzawka, ale tysiąc razy mocniejsza. Chyba że tu się to wszystko rozkręci, zobaczymy.
No dobra, wjechało jedzenie. Ja mam jakieś malezyjskie z ryżem. Nie pamiętam już nazwy, ale mięcho jak mięcho w sumie, nie? Ale najlepsze ma Liza. Zaraz wam pokażę. Tutaj jeszcze herbata. W ogóle wlali gorącą herbatę i wrzucili kostki lodu, więc w sumie smakowe. No i teraz danie tego wieczoru, czyli carbonarę w Malaysian style, czyli z kiełbaską. W sumie nie wiem, czy to parówka, czy co to jest. Ale tak tu jedzą, tak tu uważają, że tak wygląda carbonara. Dostaliśmy rachunek, tak on wygląda, czterdzieści przecinek sześćdziesiąt ringgitów, czyli to jest gdzieś czterdzieści jeden złotych około. W poszukiwaniu seven eleven, ale trafiliśmy do strasznej uliczki. Na filmie tak tego nie widać, bo kamera rozjaśnia, ale creepy. Robiliśmy kółko wokół osiedla, żeby znaleźć seven eleven, bo ja nie wiem, gdzie? Gdzie jest? No to dzisiaj jeszcze na szybko pracujemy przed wyjazdem na lotnisko. Zobaczcie, tutaj też filmy ogarniam na YouTubie. Przyszło mi jedzenie. Mam dzisiaj takie mięcho oczywiście z ryżem. Śmierdzi durianem? O, Liza testuje. No to jest słodkie, nie jest durianowe. No to możemy przejść do konsumowania tego iż wynalazku. Ale bardzo dobry, pikantny. To jest beef curry, także ja takie klimaty lubię. No nic, jem i zbieramy się.
No, my już czekamy na Bolta i ciśniemy na lotnisko, bo wylot mamy o godzinie dwudziestej, więc musimy być troszkę wcześniej. Mamy samochodzik, wrzucamy. No to jesteśmy na lotnisku. Taka ciekawostka to ten samolot, którym my lecimy, to jest ostatni, który leci. Także jeśli byśmy się spóźnili na ten samolot, to już tu zostajemy na kolejny dzień. Bo tu tylko kilka samolotów dziennie lata. No i po prostu kończą się. Zaraz jeszcze gdzieś tablicę znajdę, to nakręcę. Biegnij, Liza, bo nas nie wezmą. To jest dopiero akcja. Wchodzimy jako ostatni do samolotu.
Ogólnie mamy sztosik pokój, zobaczcie. Jest wyro, tu jest woda, mamy T V, drugie łóżko, tutaj jest toaleta z prysznicem, z wszystkim. <laughs> Ale sobie zobaczcie, tam jest umywalka, toaleta, prysznic do mycia włosów i tu zwykły prysznic. No i teraz jak tak spojrzymy sobie, cyk, no to jak się kąpiesz, to od razu myjesz kibel. <laughs> Postanowiliśmy wyjść z hotelu. <laughs> Dzisiaj trochę poleżeliśmy w łóżku, popracowaliśmy, bo mamy taki bardzo mały pokój, nie wiem ile on ma, z dziesięć metrów, zresztą widzieliście wcześniej. No i najlepsze jest to, że zorientowaliśmy się, że tam nie ma okna. Cały czas ciemność. Ja siedziałem chyba do szóstej rano i mówię, no kurde, nie wiem, czy się robi jasno, czy, czy już czy ciemno dalej jest. No i poszedłem spać i wstałem, było nie wiem ile, dwunasta. No a tu mamy taką miejscówkę. Jesteśmy gdzieś bardziej w stronę miasta. Od tych dużych hoteli dość kawałek. No i po prostu będziemy sobie tutaj teraz spacerować i patrzeć, jak to wygląda z tej perspektywy. No bo tam, gdzie były te duże bloki po prostu, no to tam to jest taka troszkę, jakby to powiedzieć, noclegownia biznesowa. No a tutaj mamy miasto. Chociaż jakby tutaj popatrzeć, no to mamy dużą galerię, więc tu wszędzie są takie duże budynki. Dostaliśmy zupę tom yum. Wygląda bardzo ostro. W ogóle też tu jakieś alieny pływają. Oczywiście ryż, a Liza ma jakieś tutaj kurczaki z makaronem i zupę. W ogóle tu w sklepie mają takie bułeczki z różnymi dodatkami. Ostatnio miałem taką, taką z kremem, ale zobaczcie tu. Tu jest taka klasyczna z parówką. Ale to, co ja tutaj widzę, to już jest normalnie luksus. Bułka z plasterkiem sera za jedyne, już wam mówię, cztery sześćdziesiąt. Ogólnie tu jest fajne to, że można sobie na przykład na wagę coś takiego nakupić i masz gotowy obiad. I to kosztuje jakieś tam grosze. Zobaczcie, tu ktoś zostawił pudełko z jedzeniem, ale za jedenaście osiemdziesiąt. Więc to też jest nice.
Co chciałaś powiedzieć? Liza mówi, że najbardziej kuszącą rzeczą w tym sklepie to są właśnie te ciasteczka. Zobaczcie, jakie kolorowe. Arbuzy. No to ciastka na święta. Przecież idzie kwiecień, nie? W kwietniu, w kwietniu są święta. No. To są świąteczne ciastka, zobaczcie. Będziemy mieli na Wielkanoc takie ciacha. Zobaczcie, tutaj mamy Indię, centrum Malezji. Idziemy właśnie zobaczyć tamto miejsce. Z tej strony może lepiej, bo tam drzewo zasłaniało. Także taka fontanna ze słoniami. No, tu się czujemy jak w prawdziwych Indiach. Czerwone światło, ciśniemy przez pasy, no bo wszyscy tak chodzą. To czemu też my nie możemy? Patrzcie, jakie tu w tych Indiach mają fajne auta. No popatrzcie. Fajne auto. Lubię takie auta. No i dotarliśmy na ulicę Lampionów. To widzicie, tam byliśmy w Kuala Lumpur, właśnie przy tym wieżowcu. Za bardzo nic nie było, a tutaj fajnie, kolorowo, ciekawie jest. Czyli warto gdzieś dalej się zapuścić. Akurat tam byłem tylko parę dni, no bo wyjeżdżaliśmy później do Borneo. Tutaj jesteśmy dwa dni, no i lecimy na Bali tym razem. Także kolejne dni będą dniami nagrywania na Bali. No i tam zostajemy też kilka dni, a później wracamy do Tajlandii. Tutaj mamy słodycze. Ostatnio Liza ich nakupiła, zjadła już wszystko, ale mówi, tu teraz nawet nie patrzy, bo po prostu jej szkoda żołądku na to. Fajna miejscówka, aczkolwiek, no ja tylko mówię, to jest takie, to są takie Indie w Malezji, bo z tego, co oglądałem właśnie na różnych vlogach, no to jednak te Indie wyglądają troszkę inaczej. Jest tam większy tłok i wszystko, ale tu jest dużo ludzi z Indii, więc widać, to jest po prostu taka indyjska dzielnica, tak jak byliśmy ostatnio w chińskiej dzielnicy i tam też po prostu dużo Chińczyków, a tutaj jest dużo Hindusów.
Przeszliśmy jedną stronę, teraz idziemy na drugą stronę. Tak to wygląda z tej strony. Tutaj strzelimy sobie fotkę z tego miejsca. Jak już jestem na środku ronda, czy co to, to w ogóle jest. Jakbyście się zastanawiali, jeśli chodzi o alkohol, no to zobaczcie tutaj od siódmej do dziewiątej coś sprzedają. Ale ceny. Mała puszka dziewięć złotych. Tutaj dziewięć jedenaście. No i duże puszki tutaj piętnaście złotych za piwko. A tutaj, no zobaczcie, sześciopak czterdzieści osiem złotych i takie duże lager dwadzieścia trzy. Także no to raczej nie sprzyja, żeby spożywać tutaj tego typu napoje. Komu w drogę, te mulaczki. Lecimy. Czekamy sobie tutaj na Bolta, lecimy na lotnisko. Tam jeszcze będzie trzeba po prostu się odprawić. W ogóle na lotnisku fajnie to wygląda, jeżeli chodzi o ten Air Asia, bo tutaj można, zobaczcie sobie, bez problemów klikać na takiej maszynie wszystko i się odprawić. Wiem, że w Polsce też pewnie takie coś macie, ale tu też to dość sprawnie działa. To jakby ktoś myślał, że te lotniska w Azji są zacofane, no to nie są. O, tutaj myka moja torba. Żegnamy się z nią, oby się nie zgubiła. Oczywiście z takimi torbami tutaj podróżujemy sobie przez Azję. Już trochę to trwa. No i ta torba jest spoko, tylko że ciężko ją rozciągać. A tych rzeczy jednak po dłuższej podróży w Azji to przybywa. To by było tyle, jeśli chodzi o odcinek z Sandakan. Żegnamy się tutaj z Malezją, no i będziemy się widzieć już na Bali. Tam myślę, że też coś ciekawego uda mi się nakręcić. Bali, z tego co widziałem, jest mega ciekawe, mega zielone, no i jest dużo zwierząt w okolicy, także tam po prostu mieszkacie, jakby to nazwać, w takim lesie. Żegnam się z wami, pamiętajcie, dajcie suba, zostawcie komentarz i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!